Najkochańsza Ania.
I Ania opowiadała między innymi o tym, że jej pies uwielbia z nią pływać na supie, Aniu.
Dzień dobry. Zdecydowanie tak, mój ten mały piesek Alfredo uwielbia wszelkie sporty wodne i właśnie sup także. A mój syn, bo zadałeś pytanie, czy można na supie łowić ryby. Filipie, zapraszam cię do...
Dzień dobry, Ania Lewandowska. The one and only, światgwiazd razem z nią przybył do nas do studia Pytanie na
Dzień dobry bardzo. Przychodzę z nowościami od Dawida Kwiatkowskiego. Dawid Kwiatkowski wczoraj zaprezentował światu swój najnowszy... Mam coś z przymrużeniem oka dla wszystkich rodziców. Proszę bardzo, taki trening zaprezentowała aktorka Marysia Dejmek na swoim Instagramie. Rzeczywiście Marysia miała na myśli swoje dzieci, nie te inne bąbelki. Natomiast aktorka Natalia Klimas również skomentowała to samo. Ten weekend to był hardcore. No w końcu gorąco, dzieci szaleją. Marysia zdradziła swój patent na to, aby Zosia, jej właśnie najmłodsza, no jej mała córeczka, jak ona przetrwa te upały, jaki ma swój patent. Po prostu wsadza taką wielką miskę z wodą i na tarasie sobie siedzą. No i to jest dzieciństwo, prawda?
Ja...
No to pięknie. Teraz jeszcze tak szybciutko jednym zdaniem. David Duchowny ogłosił w najnowszym...
Wiemy.
Dziękuję i z przyjemnością do was wrócę.
My też do